Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na przepyszną przystawkę, przekąskę, mianowicie galart. W moim przypadku jest to galart drobiowy z kurczaka. A propos nazewnictwa, dajcie koniecznie znać w sekcji komentarzy, jak Wy mówicie na to danie. U mnie w moich stronach mówi się galart. Słyszałem, że niektórzy mówią galat, galatyna, zimne nóżki. Oczywiście zimne nóżki są do, przeznaczone do galaret z wieprzowiny, także w tym przypadku tutaj nie będzie miało to odzwierciedlenia, jednak w sekcji komentarzy koniecznie dajcie mi znać, jak w Waszych rejonach mówi się na to danie, bo z tego co wiem, to w każdym jakimś tam kawałku Polski mówi się na to inaczej. A na samym początku zapraszam Cię do odwiedzenia mnie na Instagramie oraz Facebooku. Nazwy wyświetlają Ci się tutaj poniżej, wszystkie linki znajdziesz w opisie. Koniecznie zostaw również łapkę w górę, kliknij dzwoneczek oraz subskrypcję. Dzwoneczek pozwoli Ci na to, że będziesz na bieżąco, będziesz dostawać każde powiadomienie z filmem, który właśnie dodam. A łapka jest o tyle ważna, że dzięki niej zwiększa się zasięg mojego filmu i więcej ludzi może go sobie obejrzeć. Tak więc liczę na Was, nic Was to oczywiście nie kosztuje, a każda łapka przyczyni się do rozwoju tego kanału. A teraz nie przedłużając, zabierajmy się do pracy. Moi drodzy, przepis rozpoczynamy od przygotowania wywaru i gotowania mięsa. Ja robię galart drobiowy, także drób, a mianowicie podudzia z kurczaka trafiają do środka garnka. Oczywiście są one wyczyszczone, umyte jeszcze i takie oto trafiają. Jest ich tutaj półtora kilograma. Tłuszczyk, który znajduje się w skórze, bardzo fajnie tutaj zaznaczy smak tego mięska w całym wywarze. Do tego jedna cebulka pokrojona na dwie części. Do tego jedna pietruszka oraz cztery marchewki. Kroję je sobie tylko i wyłącznie na pół. Nie robię teraz tutaj mniejszych kawałków, zrobię to dopiero po ich ugotowaniu. Pokroję sobie je ładnie wtedy na takie plasterki, żeby fajnie wyglądały już w pojemniczkach, w których będę przygotowywał cały galart. Następnym składnikiem jest por, moi drodzy, dosyć spory kawałek. Jest tutaj ta twarda część. Wrzucam sobie do środka. Został mi się tu jeszcze jeden kawałek, taki mniejszy z poprzedniego dania, z poprzedniego przepisu, więc również sobie, żeby nie marnować, tutaj wrzucam. I z warzyw, moi drodzy, to wszystko możecie sobie dodać, jeżeli macie seler. Również on jeszcze fajniej podkręci sobie takie tutaj smaki. Do tego wszystkiego od razu musimy sobie dodać sól. Myślę, że około jednej łyżki tutaj spokojnie musi trafić.
I wszystkie składniki na ten galart drobiowy już mamy. Co następne? Następnym krokiem jest zalanie tego wszystkiego wodą. Wody wlewam na tyle, żeby przykryć wszystkie składniki. Myślę, że taka ilość w zupełności wystarczy. Do tego dodaję dosłownie kilka kulek ziela angielskiego do podkręcenia smaku. Kilka listków laurowych, myślę, że cztery pięć sztuk powinno się tutaj również znaleźć. I do lekkiej pikanterii dodaję pieprz, tym razem pieprz zielony jeszcze w granulkach. Następnie później to sobie wszystko oczywiście przelejemy przez sitko, żeby pozbyć się tych małych cząsteczek różnego rodzaju przypraw. No i taki wywar teraz, moi drodzy, gotujemy sobie, myślę, że około dwóch, dwóch i pół godzinki, tak żeby wywar bardzo powolutku sobie pykał. Zrobił się fajny, klarowny rosołek, który to później wykorzystamy do stworzenia galarety. Także, moi drodzy, ja za chwilę z tym wszystkim już wracam, kiedy warzywka będą miękkie, mięsko również. Moi drodzy, przygotowania galartu ciąg dalszy. Mam już tutaj odcedzony bulion. Obok znajduje się rozpuszczona żelatyna, sześćdziesiąt gramów około żelatyny tutaj nam się znajduje. Najpierw ją sobie namoczyłem w zimnej wodzie. Wody tyle, żeby przykryć poziom żelatyny tej suchej w proszku około półtora centymetra. To wszystko należy później wymieszać, odstawić właśnie do zastygnięcia, można powiedzieć. Proszek wtedy żelatyny wciągnie wodę i po takim czasie wrzucamy sobie wszystko do mikrofali, rozpuszczamy, uważamy tylko, żeby nam nie wykipiała ta żelatyna, dlatego lepiej zawsze w większym takim jakimś naczynku sobie to zrobić, bo żelatyna ma to do siebie, że podczas podgrzewania bardzo nam się zacznie pienić. Obok tutaj mam mięso z kurczaka, już tutaj bez kości, bez skór i marchewkę, którą to sobie będę za chwilę kroił, jak również mięsko. Ale żeby nie tracić czasu, przelewam sobie żelatynę do bulionu, jednak żeby ją troszkę tutaj zahartować, wlewam około dwóch chochelek bulionu do miski z żelatyną. Następnie wszystko sobie mieszam, tak żeby nam się to połączyło. Fajnie to się rozprowadzi już tutaj w tej małej misce. I teraz już przelewam sobie wszystko do bulionu. O właśnie, dokładnie to teraz sobie musimy wymieszać, rozprowadzić i taki oto bulion odstawiamy sobie na czas przygotowania pojemniczków z warzywkami i mięsem.
Jak widzicie, mam tutaj już z boku na tacce przygotowane pojemniczki, w które to będę wlewał naszą zalewę i robił galart. Są to takie pojemniczki dostępne w jakichś tam hurtowniach spożywczych, ale myślę, że w jakimś sklepie u siebie też powinniście to spotkać. Ważne, żeby one były przeznaczone do kontaktu z żywnością. Jeżeli jednak takich nie macie, oczywiście robicie sobie w takich pojemniczkach, jakie tylko macie w domu. To już jest nieważne. Ja po prostu chcę, żeby były to takie małe monoporcje. Później je sobie powykładam gdzieś na talerz i każdy taką porcyjkę sobie będzie mógł ze spokojem zabrać. I akurat myślę, taka porcja przy ogromie jedzenia, ogromie przekąsek jest odpowiednia. Teraz co musimy zrobić? Proponuję pokroić sobie warzywka, czyli w zasadzie tylko marchewkę. Kroję sobie w plasterki, a następnie będę już przekładał do naczynek. No i tak jak wspomniałem, wrzucam sobie po kilka kawałków marchewki do każdego z pojemniczków. Jeżeli mi coś zostanie, przerzucę sobie resztę warzyw i dodatków do innego naczynka, gdzie będzie więcej po prostu tego galartu. A teraz myślę, że po trzy, cztery, pięć takich małych marchewek w zupełności tutaj wystarczy. Następnie wrzucam sobie odrobinę groszku zielonego do każdego z pojemniczków. Dajcie znać koniecznie w sekcji komentarzy, czy używacie groszku do galartu, czy nie, bo są i zwolennicy, i przeciwnicy tego składnika. Także jestem ciekawy, ile tutaj na kanale jest osób, które właśnie używa albo nie używa groszku. Pojemniczki odstawiłem sobie na razie na bok i przechodzę do mięsa. Mięso tutaj właśnie z kurczaka kroję sobie na mniejsze kawałki, w swego rodzaju kosteczkę. No i również będę dodawał do wszystkich pojemniczków. Mięso z kurczaka możecie sobie właśnie użyć takiego jak ja, czyli tego bardziej tłustego z udek z kurczaka, ale jeżeli chcecie zrobić sobie całkiem dietetyczny taki galarcik, dodajcie po prostu do tego ugotowane piersi, filety z kurczaka. Również na tym zrobicie sobie fajny taki delikatny bulionik, także w zależności od tego, co lubicie, co możecie, co Wam służy, a co nie, po prostu sobie dorabiacie takie składniki. No i pokrojone mięsko wrzucam w każdy z pojemniczków, robię tak do końca. I tak jak mówiłem, to co mi pozostanie, dorzucę do tego naczynka już szklanego. Nie żałuję sobie tutaj mięsa. Chcę, żeby ten galarcik, ten, ta porcyjka była dosyć treściwa, tak więc dosyć sporo, jak widzicie. Oczywiście nie może tutaj zabraknąć miejsca na tą galaretę.
Tak więc z umiarem, ale jednak, że tak powiem, na bogato. Wszystkie składniki na galart znajdują się już w pojemniczkach. Niektórzy dodają jeszcze pietruszkę, ja jednak tego nie robię. No i teraz każdy z pojemniczków zalewam sobie do samej góry wywarem przepysznym, doprawionym oczywiście. Spróbujcie tego sobie wywaru jeszcze po przecedzeniu, jeżeli czegoś będzie brakować, czy to soli, czy pieprzu, oczywiście sobie doprawcie do własnego smaku, według własnego gustu. A ja tymczasem zalewam takie pudełeczka i wstawiam do lodówki na około trzy godziny co najmniej, ale ja dzisiaj sobie zostawię je na całą noc, nigdzie mi się z nimi nie spieszy, także jutro rano już do śniadanka można powiedzieć przepyszny galarcik będzie gotowy. Także zaraz Wam pokażę już po zastygnięciu, jak on się prezentuje. No i moi drodzy, jak widzicie, galart jest gotowy. Mam tutaj kilka sztuk, dosłownie sześć wyciągnąłem z lodówki, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. E, powiem szczerze, że stężały po około trzech godzinkach, tak jak mówiłem. E, te mniejsze nawet szybciej. Pamiętacie, że zrobiłem jeszcze w tej e, takiej dużej misce, także również one już są stęgnięte. I teraz co robimy? Ja wyciągam sobie tylko takie porcyjki, pomagam sobie tutaj dłonią lekko na boki i spójrzcie, on sam już chce wyjść. Tak więc przekładam sobie. Tu jest nawet troszkę jeszcze lodu, moja lodówka bardzo mocno mrozi, no ale to wiadomo, e, musi sobie dojść w takiej pokojowej jeszcze temperaturze. E, I wykładam na tackę. I spójrzcie tylko, jak to pięknie się prezentuje. Wyciągnę sobie jeszcze kilka. Cyk. Jeżeli Wam nie będzie chciało z jakiejś foremki wyjść, włóżcie ją sobie na chwilę do ciepłej wody i na pewno Wam wyskoczy z powodzeniem taka galareta. Także tak to wygląda, moi drodzy. Przepis jest banalnie prosty, szybki, łatwy w przygotowaniu. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Koniecznie zostawcie jeszcze łapkę w górę. Cześć, do zobaczenia.